Nie wiem, czy podołam, bo jak słyszałem, jak młodzież śpiewała, to po prostu gdzie mi do nich. Także ja nie będę Państwu udowadniał, że umiem śpiewać. Ja zostałem radzieckim piosenkarzem trochę z przekory, ponieważ to jest w naszych czasach to jest zupełnie nielogiczne, żeby śpiewać po rosyjsku, rosyjskie ballady, ale ponieważ większość rzeczy w moim życiu układała się nielogicznie, więc jak stwierdziłem, że jest to nielogiczne, to zrozumiałem, że właśnie w tym kierunku muszę pójść. Poza tym, że przez ostatnie 20 lat weryfikowała się historia powojenna, a ja zrozumiałem, że pomimo tego, że nie lubimy komunizmu, nie lubimy Związku Radzieckiego, to ja mam ogromny sentyment do Lenina. Z tego powodu, że na pierwszą komunię nie dostałem zegarka, wszyscy dostali, ja nie. I sobie pierwszy zegarek wygrałem na konkursie wiedzy o Leninie w szóstej klasie podstawówki. Do dziś pamiętam niektóre cytaty z wodza rewolucji i pierwszym moim pomysłem na to, kim będę, to chciałem być marynarzem atomowego lodołamacza Lenin. Tam była taka bohaterska czytanka w podstawówce na ten temat. Oczywiście rosyjskiego w tamtych czasach się nie uczyłem jako polski patriota, bo miałem nawet na studiach, ale nie uczyłem się. Dopiero jak chciałem zostać piosenkarzem, to wtedy się nauczyłem. I zaśpiewam wam na początek taką piosenkę, która właśnie z tym atomowym lodołamaczem mi się kojarzy, bo ja idę na Ledokole, czyli płynę lodołamaczem Jurija Wizbora. To jest Juri Wizbor jest jednym z kilku właśnie poetów lat 60. Znaczy ten...
Я иду на ледоколе, ледокол идет по льду, то трудяха поле колет, то ледовую хреду, то прокуренную глоткой крикнет, жалуясь в туман, то зовет метеосводкой город Мурманск есть Мурманск. Парарам, пам-пам, парарам, пам-пам. И какое продвижение не имели б мы во льдах, знают наше положение все окрестные суда. Даже спутник с неба целит, в объективы нас берет, смотрит, как для мирных целей мы долбаем крепкий лед. Парарам, пам-пам, парарам, пам-пам. И какой-нибудь подводник с бакенбардами брюнет наш маршрут во льдах проводит, навалившись на планшет. У подводника гитара и ракет большой запас, и мурлычет, как котяра, гирокомпас-то есть компас. Парарам, пам-пам, парарам, пам-пам. И никто из них не видит в чудо-технику свою, что нетрезвый, как Овидий, я на палубе стою, что прогноз опровергая, штормы весело трубят, что печально, дорогая, жизнь на свете без тебя. Парарам, пам-пам, парарам, пам-пам. Bożena panna miała na imię i mieszkała na Armii Czerwonej w Złocieńcu. I ja byłem bez szans, ponieważ ona wolała Jurka Nowaka, kolegę ze szkoły. Ja nie poddawałem się, chodziłem codziennie po południu tam na tej Armii Czerwonej, a może wyjdzie, może wyjrzy, może się pogada. Skończyło się jak miało się skończyć, ona wyszła za tego Nowaka, a mnie został sentyment do Armii Czerwonej po prostu. Ливнями и трава в росе, про меня счастливая Говорили все, и сама я верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Все ждала и верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Утки все парами, как с волной волна. Все девчата с парнями, только я одна. Все ждала и верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Все ждала и верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Ночь была, был рассвет, словно тень крыла. У меня другого нет, я тебя ждала. Все ждала и верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Все ждала и верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Tam były koszary polskie i rosyjskie, obok mojego domu jeździły czołgi i ciężarówki, jak się ładowali na poligon na rampie. Myśmy bardzo lubili jako dzieci, takie 5-6-letnie, taką wojskową kawę w kostkach, zbożowa kawa z cukrem. Oni na poligon dostawali coś takiego, plus suchary takie lekko słodzone. I te czołgi jechały i cała ulica Okrzei to stały po prostu tłumy dzieci, które się strasznie darły, żeby przekrzyczeć te silniki czołgów. Daj suchara, daj suchara. I żołnierze nam rzucali suchary, te luki się z czołgów otwierały i wyrzucali tam suchary, kawę.
I byliśmy wściekli, jak jechali Rosjanie, że my wrzeszczymy daj suchara, a ci rzucają nam chleb i konserwy mięsne. I po prostu byliśmy wściekli. A później, jako dorosły człowiek, zrozumiałem, że chłopcy nie wiedzieli, o co nam chodzi i myśleli, że głodni jesteśmy i swoje żarcie nam oddawali. Także takie... No. W полях завислой сонной лежат в земле сырой Сережка с Малой Бронной и Витька с Маховой. А где-то в людном мире, который год подряд, одни в пустой квартире их матери не спят. А где-то в людном мире, который год подряд, одни в пустой квартире их матери не спят. Свет лампы воспаленной сияет над Москвой. В окне на Малой Бронной, в окне на Маховой. Друзьям не стать в округе, без них идет кино. Девчонки их подруги все замужем давно. Друзьям не стать в округе, без них идет кино. Девчонки их подруги все замужем давно. В полях завислой сонной лежат в земле сырой Сережка с Малой Бронной и Витька с Маховой. Но помнит мир спасенный, мир вечный, мир живой, Сережку с Малой Бронной и Витьку с Маховой. Но помнит мир спасенный, мир вечный, мир живой, Сережку с Малой Бронной и Витьку с Маховой.
Słuchał wiadomości 7:30 w telewizji, a później włączał na fakty wydarzenia opinie na 20 Wolną Europę. I to były takie czasy i pamiętam jako dziecko, że to były czasy, zresztą podobnie w Związku Radzieckim było, że to były czasy kupowania, kupowania na raty, że po prostu była szansa jakoś tam życie uporządkować po wojnie. W pracy były raty bez procentów. Wszyscy brali raty, kupowali wersalki, te stół czy sześć krzeseł miękkich i czy meblościankę i spłacali te raty. I był taki szał kupowania, szał bogacenia się, co jest takie, znaczy to jest bliskie temu, co my wyprawiamy, krótko mówiąc. Żyjemy w takich czasach, że właśnie kupowanie gadżetów też jest ważne. I ja chciałbym wam, ponieważ przeczytać taki wiersz Aleksandra Galicza, ale o Galiczu będzie trochę, to jest jeden z poetów, z bardów lat 60. My słyszeliśmy o Wysockim, o Bułacie Okudżawie. Było jeszcze paru gości w Związku Radzieckim. Mocnym z nich był Aleksander Galicz, Żyd, który ochrzcił się przed śmiercią, bo jakby zobaczył w chrześcijaństwie, w religii, w Panu Bogu wyjście z matni. I Galicz napisał taką piosenkę, taki wiersz, Fars Guignol się nazywa. Wszyscy w domu, tylko tata daj, daj pieniądze, daj pieniądze, a ty haruj, o każdego dbaj, próbuj związać koniec z końcem. Durna Luśka cały dom ma gdzieś, ciągle mizdrzy się przed lustrem, a drobiazgu tatuś sztuk ma 6. Wykarm z pensji taką szóstkę. Trzeba kupić to, trzeba kupić śmo, a na życie brak, a w kieszeni dno. Dzieci muszą jeść, dzieciom trzeba dać, tutaj dychę płać, tam dwie dychy płać, a skąd je brać? Luśce forsę dawaj, choćbyś zdechł. Jak nie kiecka, to pomadka, jeden Wańka może zjeść za trzech. A czym reszcie gębę zatkać? Myślał tatuś, myślał, marszył brwi, potem prędko ruszył w drogę, wprost do rady zakładowej, by prosić tam o zapomogę. Bo trzeba kupić to, trzeba kupić śmo, a na życie brak, a w kieszeni dno, dzieci muszą jeść, dzieciom trzeba dać, tutaj dychę płać, tam dwie dychy płać, a skąd je brać? Prosił tatuś rzewnie, z drżeniem nóg, minął tydzień pełen trwogi, wreszcie przyszedł urzędowy druk, nie przyznali zapomogi. Napisali, że teraz kraj rad Amerykę gonić musi, więc kopiejki dać nie mogą. Fakt.
Ale sercem są z tatusiem i rozumieją, że trzeba kupić to, trzeba kupić śmo, że nie lekko mu, bo w kieszeni dno, dzieci muszą jeść, dzieciom trzeba dać, tutaj dychę płać, tam dwie dychy płać, a skąd je brać? Obił tatuś durnej Luśce pysk, uchlał się jak nałogowy, potem siadł, napisał krótki list i powiesił się w stołowym. Pogotowie nie pomoże już, wcześniej trzeba było pomóc. Lekarz sprawdził tatusiowi puls i wypisał mu akt zgonu. Tak się pozbył tatuś wszelkich trosk, cicho zgasł i bez szemrania, a przed śmiercią swój doczesny los podsumował w kilku zdaniach. Że chciał kupić to, że chciał kupić śmo, a pieniędzy brak i w kieszeni dno. Dzieci muszą jeść, trzeba dzieciom dać, tutaj dychę płać, tam dwie dychy płać, a skąd to brać? Chcę tylko powiedzieć, że te wiersze Galicza, które będę czytał po polsku, przełożył Michał Jagiełło. To jest poeta, zresztą znam człowieka, on jest w Łodzi, mieszka, także w kościele razem również rekolekcje. Teraz w Poznaniu będziemy mieli w Adwencie. I ksiądz Paweł, jak posłuchał tych piosenek, to on nie zna w ogóle rosyjskiego, bo to jest młody człowiek. I tak posłuchał tych piosenek i mówi: Lechu, to jest lepsze niż rachunek sumienia. I wiecie co, że pewno dlatego ja to bardzo lubię robić, bo na starość po prostu ważny jest dla mnie rachunek sumienia, czyli taka chwila zastanowienia się, czy to, co robię, jest dobre, czy złe. Większość mojego życia w ogóle mnie to nie obchodziło. Dzięki Bogu stało się ważne. W pławniach szorach i ligawa застыла чутко, ай да выстрел, только повезло опять не мне. Вечереет, и над озером летают утки, разжирели, утка осенью в большой цене. Снова осень закружила карусель мелодий, поохочусь, с ветерком по нотам прокачусь и сыграю, если я на что-то годен, и спою вам, если я на что-нибудь гожусь. Я помню, давно учили меня отец мой и мать лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой.
Не жалею, что живу я часто как придется, только знаю, что когда-нибудь в один из дней все вернется, обязательно опять вернется и погода, и надежда, и тепло друзей. Так поскучаем, чтобы радостней была минута нашей встречи, но она уже не за горой, вновь весною из полета возвратятся утки, стосковавшись по озерам с голубой водой. Я помню, давно учили меня отец мой и мать лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой. А когда-то за лисой гонялся быстрый кречет, так и ныне я добычу свою сторожит. Не прощайтесь, говорю я вам, до скорой встречи. Все вернется, а вернется, значит, будем жить. Я помню, давно учили меня отец мой и мать лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой. Mnie, dali mi 3 z dwoma, żeby przepchnąć na następny rok, żeby nie wyrzucać mnie ze szkoły z powodu piosenki. Nie grałem na gitarze, rosyjskiego jako polski patriota nie znałem, więc parę lat musiałem się uczyć tego wszystkiego. I plan był taki, że będę śpiewał na ulicy. Ja po prostu tak jakoś pół życia to mi tak jakoś przeszło między palcami i chciałem na starość spróbować różnych rzeczy, o których marzyłem w dzieciństwie. Jedną z nich było to, że zazdrościłem chłopakom, którzy śpiewają na ulicy. Ten repertuar doskonale się nadaje, więc wymyśliłem, że no spróbuję pośpiewać na ulicy. Natomiast problem był poza tym, że kwestie finansowe, że to po 50 groszy ludzie rzucają i to się można nazbierać, a w tamtych czasach ja byłem ministrantem i moja matka była nauczycielką w Złocieńcu. I niestety nie pozwalała mi chodzić po kolędzie razem z księdzem.
Ponieważ ministranci dostawali wtedy, nie? Zresztą dzisiaj też dostają. Natomiast matka uważała, że ponieważ jest osobą publiczną, że to nie wypada, żebym ja chodził i dostawał pieniądze jakieś. Więc byłem na nią wściekły, no ale nie mogłem podskoczyć. I podobnie tutaj też aspekt finansowy był ważny. Tylko problem był taki, że jak ja zostałem piosenkarzem, to już byłem człowiek znany z telewizji. Teraz jak pan z telewizji ma wyjść z gitarą na ulicę, śpiewać i będą ludzie po 50 groszy rzucać i będą pytać: panie Lechu, co się z panem stało? Więc to było po prostu psychologicznie bardzo trudne dla mnie znaczy po prostu do oswojenia się z tym, ale nie poddaję się już łatwo, w ogóle się nie poddaję. Więc wykombinowałem, że na początek, gdy będę chodził późno w nocy, jak nikogo nie ma na ulicy, to wtedy po prostu będę się jakoś oswajał z tą sytuacją i odbyłem szereg koncertów na ulicy, nie mam świadków, ale szło dobrze. I kiedyś w Krakowie, w bardzo eleganckim miejscu, bo obok tego pałacu na Plantach, obok pałacu, gdzie się papież zatrzymywał na Franciszkańskiej i tam filharmonia z tyłu, z przodu uniwersytet, także w ogóle malinowo. Znalazłem miejsce w miarę spokojne o 3:00 w nocy. Dwie ławki dalej na siedząco ktoś tam drzemał, więc tej nocy śpiewałem lirycznie, żeby broń Boże faceta nie obudzić. Ale ten się ocknął, taki okazał się mały, taki napakowany w dresie, pijany. Wyjął rulon pieniędzy z kieszeni, ściągnął z wierzchu 50 zł, rzucił mi do futerału i powiedział po rosyjsku: bierij gitarku, pobuchajem. Czyli bierz gitarę, idziemy się napić. Ja mu nie chciałem tam żadnej historii swojego życia opowiadać, no ale problem był, ponieważ człowiek po pierwsze był hojny, był Rosjaninem. Jak mu wytłumaczyć, że ja się nie pójdę z nim napić? Więc szybko wykombinowałem coś takiego, ponieważ widać było, z jakiej bajki on jest. To mówię do niego tak: słuchaj, brat, сейчас nie mogу, dawaj завтра. A on gębę ze zdziwienia otworzył i mówi do mnie tak: dziadzia Wania, ty ж посмотри на меня, gdzie ja, gdzie завтра. Że dużo da się zrobić w życiu, tylko po prostu trzeba przestać marudzić. I zresztą takie jest moje przesłanie jak do więzieniach. Ja lubię bardzo w więzieniach występować. I ja tam po prostu, bo na początku to się ich bałem strasznie, bo oni wszyscy, taki styl panuje w więzieniach, że oni tak siedzą, ponurzy i nawet jak za jazdę rowerem po pijanemu, to wygląda jak seryjny morderca po prostu. To zresztą ci, co jazda rowerem po pijanemu, to tam się nazywają kolarze.
I nie, no ja mam proste przesłanie, po prostu nie histeryzować, tylko brać się za robotę, no nie tylko siłownia, no ale jakieś tego. I to dobry numer był w Gdańsku, jak pierwszy raz w więzieniu występowałem, pękła mi struna, a ja się ich wtedy jeszcze bałem, bo byłem pierwszy raz. Ręce mi się trzęsą, zmieniam tę strunę, pot się ze mnie leje, a oni się gapią, tak. Po prostu żaden nie drgnie. To jeszcze bardziej mi się te łapy trzęsą i w końcu jeden się zlitował i mówi tak: spokojnie, mamy czas.
Kwiaty, ale proszę tego nie przyjąć, że my chcemy pana tak przerobić, jak pan chciał przerobić swoją żonę tymi kwiatami. Tylko chcemy panu bardzo podziękować, że zechciał pan gościć u nas i chcemy pana zaprosić do nas. Na pewno jeszcze nie raz. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy również bardzo publiczności. Dziękujemy wszystkim serdecznie.
Dziękuję.
Panią Anię zapytał, czy może ucałować, a u mnie zrobił to bez pytania.